Witajcie ponownie, drodzy widzowie i słuchacze. Z ogromną przyjemnością zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu, w którym zagłębimy się w fascynujące zakątki historii Europy Środkowej. Dziś przeniesiemy się w burzliwy wiek dziesiąty, by przyjrzeć się początkom ekspansji Królestwa Niemieckiego na ziemie zamieszkiwane przez zachodnich Słowian, ziemie położone na zachód od Odry. W centrum naszej opowieści znajdzie się bitwa pod Łączynem, znana również jako bitwa pod Lenzen. Starcie, które zapoczątkowało długotrwały i krwawy proces podboju tych ziem przez Henryka pierwszego Ptasznika. To wydarzenie z dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku nie tylko zdefiniowało relacje między wschodnimi plemionami słowiańskimi a rodzącym się Królestwem Niemieckim, ale także rzuciło cień na przyszłość tej części kontynentu. Czy ta bitwa zapoczątkowała niemiecką ekspansję na wschód? Czy była pierwszą iskrą, z której narodziła się idea Drang nach Osten? Parcie ku wschodowi? Przygotujcie się na opowieść o starciu, które zatrząsło fundamentami ówczesnego świata i na długie stulecia odcisnęło piętno na losach Europy Środkowej. Musimy cofnąć się nieco w czasie i przyjrzeć się dynamicznej sytuacji politycznej Europy Środkowej na początku dziesiątego wieku. Po rozpadzie imperium Karolingów na gruzach wschodniej Frankonii zaczęło umacniać się Królestwo Niemieckie, a na jego czele stanął Henryk pierwszy Ptasznik z dynastii Ludolfingów. Był to władca ambitny i pragmatyczny, który zdawał sobie sprawę z potencjału i zagrożeń płynących z jego wschodnich granic. Na wschód od rodzącego się Królestwa Niemieckiego rozciągały się rozległe tereny zamieszkiwane przez różnorodne plemiona słowiańskie. Wśród nich wyróżniały się między innymi Redarowie, Wieletowie, Obodryci, Połabianie. Te plemiona, choć często skłócone między sobą, charakteryzowały się silnym poczuciem niezależności i odrębności kulturowej. Ich struktury społeczne i polityczne różniły się od feudalnego modelu zachodniej Europy, co często prowadziło do napięć i nieporozumień. Warto zaznaczyć, że w dziewiątym i na początku dziesiątego wieku plemiona słowiańskie na Połabiu przeżywały okres pewnego wzmocnienia. Budowały swoje grody, organizowały się większe związki plemienne i prowadziły aktywną politykę regionalną, czasami wchodząc w sojusze, a czasami w konflikty z sąsiednimi państwami, w tym z państwami skandynawskimi i wschodniofrankijskimi. Jednakże ekspansja niemiecka na wschód była nieunikniona.
Henryk Ptasznik, umacniając swoją władzę wewnątrz królestwa, skierował swój wzrok na bogate i strategicznie położone ziemie słowiańskie. Widział w nich nie tylko potencjalne źródło bogactw i danin, ale także naturalną strefę wpływów i bufor bezpieczeństwa przed innymi zagrożeniami, takimi jak najazdy Węgrów. Jego działania nie ograniczały się jedynie do otwartych konfliktów zbrojnych. Prowadził również politykę budowy i umacniania pogranicznych marchii, zakładając warowne grody i obsadzając je lojalnymi rycerzami, co stopniowo ograniczało swobodę działania plemion słowiańskich. Bezpośrednią przyczyną bitwy pod Łączynem był atak Redarów na saski gród Walsleben w sierpniu dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Jednakże, aby w pełni zrozumieć ten akt agresji, musimy spojrzeć na niego w szerszym kontekście narastających napięć między Sasami a Słowianami połabskimi. Działania Henryka pierwszego Ptasznika w poprzednich latach, polegających na systematycznym podporządkowaniu sobie kolejnych terytoriów słowiańskich, musiały budzić rosnący niepokój wśród plemion takich jak Redarowie i Obodryci. Budowa niemieckich grodów na ich ziemiach, narzucanie danin i próby ingerencji w ich wewnętrzne sprawy były postrzegane jako zagrożenie dla ich niezależności i tradycyjnego sposobu życia. Atak na Walsleben należy więc interpretować jako akt desperacji i oporu ze strony Redarów. Była to próba zamanifestowania swojej siły i niezależności, a także odwet za wcześniejsze niemieckie prowokacje i ekspansję. Walsleben, położony nad rzeką Uchte, był ważnym punktem strategicznym i symbolem niemieckiej obecności na tych terenach. Zdobycie go przez Redarów było więc poważnym wyzwaniem rzuconym Henrykowi. Reakcja niemieckiego władcy musiała być szybka i zdecydowana. Nie mógł on pozwolić na to, aby taki akt buntu pozostał bez odpowiedzi, gdyż podważałoby to jego autorytet i zachęciło inne plemiona słowiańskie do podobnych działań. Dlatego też bez zwłoki wysłał silną ekspedycję karną, aby stłumić opór Redarów i przywrócić porządek na wschodnich rubieżach swojego królestwa. Zebrała się znacząca siła saska składająca się z doświadczonych wojowników i rycerzy. Ich celem było nie tylko odzyskanie Walsleben, ale przede wszystkim ukaranie Redarów i zademonstrowanie niemieckiej potęgi.
Do decydującego starcia doszło czwartego września dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku w pobliżu grodu Łączyn, który w tamtych czasach był ważnym ośrodkiem plemienia Redarów. Samo położenie Łączyna prawdopodobnie u zbiegu rzek na wzniesieniu mogło mieć znaczenie strategiczne dla bitwy. Niestety, szczegółowe opisy przebiegu bitwy są skąpe w ówczesnych kronikach. Możemy jednak przypuszczać, że wojska saskie, prawdopodobnie lepiej uzbrojone i wyszkolone w taktyce walki konnej, stanęły naprzeciwko wojowników Redarów, którzy z pewnością walczyli z determinacją w obronie swoich ziem i niezależności. Kroniki niemieckie relacjonują to wydarzenie z perspektywy zwycięzców, podkreślają zdecydowane zwycięstwo Sasów i ogromne straty zadane Słowianom. Mówi się o wielu zabitych i wziętych do niewoli Redarach. Zwycięstwo to było wynikiem lepszej organizacji, dyscypliny i prawdopodobnie przewagi w ciężko zbrojnej kawalerii po stronie niemieckiej. Po bitwie Łączyn prawdopodobnie został zajęty i umocniony przez Sasów, stając się kolejnym punktem w ich systemie kontroli nad podbitymi terenami. Klęska pod Łączynem była dotkliwym ciosem dla Redarów i znacząco osłabiła ich zdolność do dalszego oporu. Zwycięstwo Henryka pierwszego pod Łączynem miało dalekosiężne i istotne konsekwencje dla układu sił w Europie Środkowej. Przede wszystkim umocniło ono pozycję niemieckiego władcy na wschodnich rubieżach jego królestwa. Plemiona Redarów, a wkrótce potem także Obodryci i inni Słowianie połabscy zostali zmuszeni do uznania zwierzchnictwa niemieckiego króla i płacenia daniny. Bitwa ta otworzyła drogę do dalszej systematycznej ekspansji niemieckiej na wschód. Zwycięstwo pod Łączynem pokazało słabość i brak jedności plemion słowiańskich w obliczu zorganizowanej i silnej armii niemieckiej. Ułatwiło to Henrykowi pierwszemu i jego następcom kontynuowanie polityki kolonizacji i germanizacji tych terenów. Ponadto bitwa pod Łączynem miała również symboliczne znaczenie. Była jednym z pierwszych tak znaczących starć, które zapoczątkowały długotrwały proces stopniowego włączania ziem słowiańskich na zachód od Odry w orbitę kultury i polityki zachodnioeuropejskiej. Zwycięstwo chrześcijańskiego władcy nad pogańskimi plemionami słowiańskimi było również interpretowane w kategoriach religijnych jako triumf chrześcijaństwa. W dłuższej perspektywie klęska pod Łączynem przyczyniła się do osłabienia niezależności politycznej i kulturowej plemion połabskich. Choć opór Słowian trwał jeszcze przez wiele dziesięcioleci, bitwa ta była ważnym krokiem w kierunku ich stopniowej asymilacji i utraty odrębności.
Dziękuję, że byliście ze mną w tej podróży w czasie do roku dziewięćset dwudziestego dziewiątego i bitwy pod Łączynem. Mam nadzieję, że to wydarzenie stało się dla Was bardziej zrozumiałe i docenicie jego znaczenie dla historii naszego regionu. To już wszystko w dzisiejszym odcinku podcastu. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do śledzenia kolejnych historycznych opowieści. Zachęcam również do wsparcia mojej pracy nad rozwojem kanału, byśmy mogli wspólnie odkrywać kolejne fascynujące epizody historii. Do usłyszenia.